Jeśli masz ponad 60 lat, prawdopodobnie nikt nigdy ci tego nie powiedział. Niektóre rodzaje sera mogą chronić mózg, kości i jelita, podczas gdy inne mogą je po cichu niszczyć. Prawda jest taka, że nie wszystkie sery są takie same, zwłaszcza w miarę upływu lat. Według najnowszych badań opublikowanych w European Journal of Nutrition, wybór odpowiedniego sera może zmniejszyć stan zapalny, poprawić zdrowie naczyń krwionośnych, a nawet wspomóc funkcje poznawcze. Jednak zły wybór może powoli przyczyniać się do wzrostu ciśnienia krwi, stwardnienia tętnic i obniżenia odporności. A wszystko to podczas gdy nie podejrzewasz niczego złego. Dlatego w dzisiejszym filmie opowiemy o trzech rodzajach sera, które zdecydowanie powinny znaleźć się w diecie każdej osoby starszej, nie tylko ze względu na smak, ale także dla siły, jasności umysłu i witalności. Są to sprawdzone, naturalne sery, które są łatwiejsze do strawienia, zawierają mniej soli i są bogate w niezbędne składniki odżywcze. Dokładnie to, czego potrzebuje teraz Twój organizm. Zanim więc zjesz kolejny kęs, dowiedz się, które sery działają na Twoją korzyść, a które na Twoją szkodę. Dowiedzmy się tego. A propos, jeśli jeszcze nie subskrybujesz naszego kanału, kliknij przycisk i dzwonek, aby nie przegapić żadnych porad zdrowotnych przygotowanych specjalnie dla Ciebie. Jeśli podoba Ci się ten film, zostaw komentarz. Jeśli nie, zostaw 0 i daj nam znać, jak możemy poprawić nasze filmy. Trzy rodzaje serów, których osoby powyżej 60 roku życia powinny całkowicie unikać. Pierwszy to ser topiony. Najbardziej niebezpieczny ze wszystkich. Jest miękki, kremowy i łatwy do smarowania na tostach, krakersach i wspomnieniach z dzieciństwa. Dla wielu kojarzy się z komfortem. Jednak dla osób powyżej 60 roku życia nie jest to wcale nieszkodliwa przyjemność, ale prawdziwa bomba zegarowa, która z każdym kęsem podkopuje zdrowie. Ser topiony nie jest serem w pełnym tego słowa znaczeniu. Jest to produkt przemysłowy wytwarzany z resztek taniego sera z dodatkiem emulgatorów, barwników, konserwantów oraz niebezpiecznie wysokiego poziomu sodu i tłuszczów nasyconych. A co najgorsze, jest intensywnie reklamowany jako produkt wygodny, przyjazny dla dzieci i przez nie lubiany. Jednak prawda jest znacznie bardziej niepokojąca. Wraz z wiekiem nasz organizm traci dawną stabilność. Nerki gorzej filtrują, naczynia krwionośne tracą elastyczność, a metabolizm zwalnia. Dlatego dodatki zawarte w tych serach są szczególnie toksyczne dla osób starszych. Jeden z najczęściej stosowanych konserwantów, fosforan sodu, nie tylko stabilizuje konsystencję, ale także za każdym razem uderza w nerki. Z czasem ten dodatkowy stres może przyspieszyć rozwój niewydolności nerek. Ryzyko to potwierdzają badania National Kidney Foundation. A tłuszcze zawarte w tych produktach to nie tylko zwykłe tłuszcze nasycone, ale także częściowo uwodornione tłuszcze trans, które są już zakazane w wielu krajach. I nie bez powodu.
Tłuszcze trans podnoszą poziom złego cholesterolu LDL, obniżają poziom dobrego cholesterolu HDL i stwarzają idealne warunki do rozwoju chorób serca, udarów i ogólnoustrojowego stanu zapalnego. Rezultatem jest szybkie pogorszenie funkcji mózgu, stawów i krążenia krwi pod pozorem miękkiej i przyjemnej przekąski. Cena, jaką za to płacisz, nie jest od razu widoczna. Nie ma ostrego bólu ani oczywistych objawów. Zamiast tego następuje powolny wzrost ciśnienia, chroniczne zmęczenie, utrata pamięci, niepokojące wyniki badań, podwyższony poziom kreatyniny, trójglicerydów lub niedobór wapnia. Wszystko to jest ceną za coś, co wydawało się nieszkodliwe. Jedząc ser topiony, tracisz nie tylko wartość odżywczą. Powoli oddajesz kawałek po kawałku swoje długowieczność. Tak, wygoda jest kusząca. Smak może przypominać ci młodość, ale twoje ciało potrzebuje teraz czegoś innego. Mądrości, troski, wsparcia dla serca, mózgu i kości, a nie produktu, który podważa twoje zdrowie z każdym posiłkiem. Ale prawdziwym zagrożeniem jest to, że ser topiony łączy w sobie wszystkie najgorsze cechy współczesnego przemysłu spożywczego. Sól, chemikalia, tłuszcz i całkowity brak odpowiedzialności. To nie jest tylko ser. To koń trojański przeznaczony do długotrwałego przechowywania, a nie do twojego życia. Jeśli ta informacja jest dla ciebie przydatna, napisz cyfrę 1 w komentarzach. Teraz przejdźmy do drugiego punktu. Po drugie, ser pleśniowy. Wyśmienity smak, ukryte zagrożenie. Słowa ser pleśniowy wywołują obrazy eleganckiej deski serów, kieliszka wina lub luksusowego kawałka posypanego na sałatce. Często postrzegany jest jako przysmak dla wyrafinowanych smakoszy. Jednak dla osób powyżej 60 roku życia ser pleśniowy może stanowić ciche zagrożenie. I nie chodzi tu wcale o smak, ale o reakcję organizmu, która zmienia się wraz z wiekiem. Pleśń, która nadaje serowi pleśniowemu charakterystyczne żyłki, nie jest tylko dekoracją. Jest to penicillium, żywy grzyb wytwarzający substancje takie jak tyramina i histamina. Młody organizm z łatwością je przetwarza, ale u osób starszych enzymy odpowiedzialne za ich rozkład zaczynają działać znacznie wolniej. W rezultacie tyramina i histamina gromadzą się w organizmie, powodując nagłe skoki ciśnienia krwi, kołatanie serca, a czasem silne migreny lub zawroty głowy. Niektóre starsze osoby trafiają nawet do szpitala, nieświadome, że przyczyną było zaledwie niewielka porcja sera, ale ryzyko nie kończy się na tym. Ser pleśniowy jest zazwyczaj produktem dojrzałym, często wytwarzanym z surowego lub niepasteryzowanego mleka, co oznacza, że istnieje większe prawdopodobieństwo zakażenia bakterią listeria, która może być szczególnie niebezpieczna, a czasem śmiertelna dla osób z osłabionym układem odpornościowym.
Listeria nie powoduje żadnych zauważalnych objawów. Zaczyna się od łagodnej gorączki, zmęczenia i lekkich dolegliwości żołądkowych, ale u osób starszych z osłabionym układem odpornościowym może szybko przekształcić się w posocznicę, zapalenie opon mózgowych, a nawet groźniejsze stany. To nie wszystko. Ser pleśniowy to prawdziwa bomba solna. W 30 gramie produktu znajduje się ponad 400 mg sodu. To kilkakrotnie więcej niż dopuszczalna norma w diecie ukierunkowanej na zdrowie serca. Dodajmy do tego wysoką zawartość tłuszczów nasyconych, zwłaszcza w bardziej miękkich odmianach, i mamy idealną receptę na zatykanie tętnic i zwiększenie ryzyka udaru mózgu. Jak na ironię, to, co jest prezentowane jako gastronomiczny przysmak, może być niebezpieczne. Cena za bogaty, pikantny smak jest zbyt wysoka. Niestabilne ciśnienie krwi, stany zapalne, ryzyko infekcji, a nawet zaburzenia funkcji mózgu. Może wydawać się przysmakiem, ale dla starzejącego się organizmu konsekwencje mogą być długotrwałe i poważne. Zanim więc posypiesz sałatkę serem pleśniowym, zatrzymaj się i pamiętaj. Nie wszystko, co dojrzałe, jest dobre dla osób, które z wiekiem stały się mądrzejsze. Czasami wyrafinowanie ma wysoką cenę. A jeśli uważasz, że pleśń jest wrogiem, poczekaj, aż usłyszysz o miękkim i kremowym serze, który codziennie sieje spustoszenie w twoim metabolizmie, tuż przy śniadaniowym stole. Trzeci. Ser śmietankowy to miękki wróg, którego nie zauważasz. Ser śmietankowy wygląda zupełnie nieszkodliwie. Leży spokojnie w lodówce. Chłodny, gładki, gotowy do posmarowania porannej bułki lub dodania do ciepłego dania. Jest przyjemny, znajomy, kojarzy się z komfortem i być może właśnie w tym tkwi jego niebezpieczeństwo. W przeciwieństwie do innych serów o silnym smaku i zapachu, ser śmietankowy maskuje szkodliwość za swoją miękkością i prostotą. Dla osób powyżej 60 roku życia takie produkty o niskiej wartości odżywczej, wysokiej zawartości tłuszczu i zwodniczych właściwościach zdrowotnych mogą dzień po dniu niszczyć zdrowie. Ser śmietankowy praktycznie nie zawiera białka, ale jest bardzo bogaty w tłuszcze nasycone. A w starszym wieku, kiedy metabolizm zwalnia i organizmowi coraz trudniej jest przetworzyć nadmiar energii, staje się to poważnym problemem. Ta nierównowaga bezpośrednio przyczynia się do gromadzenia się tłuszczu trzewnego, zwłaszcza w okolicy brzucha. A to prosta droga do insulinooporności, chorób serca i przewlekłych stanów zapalnych, które już teraz są częstsze wraz z wiekiem. Ale nie chodzi tylko o tłuszcz. Wiele serków śmietankowych, zwłaszcza tych z dodatkiem miodu, truskawek i orzechów, zawiera cukier. I nawet jeśli wydaje się to nieszkodliwe, dla organizmu osoby starszej oznacza to gwałtowny wzrost poziomu insuliny, zaburzenie równowagi cukrowej we krwi i nasilenie stanów zapalnych.
Skutkiem tego jest ciągłe zmęczenie, zaburzenia koncentracji i trudności z kontrolowaniem wagi. W tym wieku każdy kęs ma szczególne znaczenie. Wybierając wysokokaloryczne, pozbawione wartości odżywczych produkty, organizm traci szansę na regenerację i wsparcie. Znowu listeria. Ze względu na miękką konsystencję i wysoką zawartość wilgoci, ser śmietankowy jest idealnym środowiskiem dla rozwoju niebezpiecznych bakterii, zwłaszcza jeśli nie jest przechowywany w lodówce. Osoby starsze z osłabionym układem odpornościowym są szczególnie narażone na listeriozę. To nie tylko ból brzucha. Może to prowadzić do zapalenia opon mózgowych, zatrucia krwi, a nawet śmierci. Zagrożenia nie krzyczą, pojawiają się cicho. Ból głowy, lekkie splątanie, uczucie, że coś jest nie tak. A kiedy człowiek zaczyna to rozumieć, jest już za późno. Cena za miękkość i wygodę jest zbyt wysoka. Wysoki poziom cholesterolu, wahania poziomu cukru, uporczywy tłuszcz brzuszny lub infekcja, która może zmienić życie w ciągu kilku godzin. Ser śmietankowy nie jest absolutnym złem, ale z pewnością nie jest przyjacielem starzejącego się organizmu. To, co wydaje się nieszkodliwym nawykiem, może w rzeczywistości sabotować twoją energię, narządy i długowieczność. Następnym razem, gdy sięgniesz po ten miękki przysmak, zadaj sobie pytanie, czy miękkość jest warta ukrytych kosztów. Bo jeśli ser śmietankowy szepcze, to następny ser krzyczy jasny, owinięty folią znanej marki, ale prawdopodobnie najbardziej zwodniczy produkt w całej lodówce. Zostań z nami. To, czego się teraz dowiesz, może całkowicie zmienić sposób, w jaki myślisz o swojej następnej przekąsce. Trzy rodzaje sera, które osoby powyżej 60 roku życia powinny spożywać regularnie. Po pierwsze, ser kozi. Delikatny superfood dla starzejącego się organizmu. W serze kozim jest coś szlachetnego, niemal skromnego. W przeciwieństwie do krzykliwych, nachalnych serów, które przyciągają wzrok w supermarkecie, ser kozi jest cichą siłą. Jest prosty, naturalny, a jednocześnie niezwykle użyteczny. Dla osób starszych nie jest to tylko smaczny dodatek do posiłku. To prawdziwy sprzymierzeniec terapeutyczny. Wspiera organizm, który już się zmienia, spowalnia metabolizm i coraz bardziej dokucza trawienie. Ser kozi jest jednym z najłatwiej przyswajalnych serów. Zawiera mniej laktozy i inny rodzaj kazeiny niż mleko krowie, dzięki czemu jest łagodniejszy dla żołądka. Jest to szczególnie ważne dla osób starszych, które coraz częściej doświadczają wzdęć, dyskomfortu lub wrażliwości, których wcześniej nie miały. Jednak jego zalety nie ograniczają się tylko do trawienia. Tłuszcze zawarte w serze kozie to głównie krótko- i średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które wątroba przekształca w energię, zamiast magazynować je w postaci tłuszczu brzusznego. Dotyczy to zwłaszcza osób starszych, których metabolizm nie działa już w tym samym tempie i które mają skłonność do tycia. To, co jesz teraz, albo pomaga twojemu organizmowi, albo go obciąża.
A ser kozi jest jednym z niewielu produktów, które ułatwiają mu pracę. Co więcej, jest ukrytym bohaterem odporności i zdrowia mózgu. Jest bogaty w cynk, selen i probiotyki, które przywracają mikrobiom, kluczowy czynnik chroniący przed stanami zapalnymi, infekcjami, a nawet depresją w starszym wieku. Te składniki odżywcze działają w tle, wspomagając naprawę tkanek, funkcjonowanie tarczycy i jasność umysłu. Zawiera również specjalną formę witaminy A i kwasy tłuszczowe omega-3, które odżywiają pamięć i funkcje poznawcze, zapewniając subtelną, ale skuteczną ochronę przed związanym z wiekiem pogorszeniem sprawności umysłowej. Piękno koziego sera polega nie tylko na tym, co daje, ale także na tym, czego nie zawiera. Nie zawiera sztucznych barwników, stabilizatorów ani konserwantów, tylko czyste, naturalne składniki odżywcze, które są tak samo przyjemne dla organizmu, jak dla podniebienia. Posyp nim pieczone warzywa, posmaruj pełnoziarnistą grzankę lub dodaj do lekkiego omletu. Dodaje bogactwa bez uczucia ciężkości. Im jesteśmy starsi, tym bardziej zdajemy sobie sprawę, że jedzenie to nie tylko smak, ale także to, jak się czujemy po jego spożyciu. Ser kozi to zdrowe doznania zamknięte w prostocie. Ale jeśli uważasz, że ser kozi jest wystarczająco imponujący, poczekaj, aż usłyszysz o świętym serze, który każdym kęsem cicho strzeże twojego serca, kości i odporności. Drugim z nich jest ser szwajcarski, cicha tarcza dla starzejącego się serca i umysłu. Ser szwajcarski ma w sobie powściągliwą siłę. Nie narzuca się, nie krzyczy swoim smakiem. Jest spokojny, delikatny, a jednocześnie niezwykle pomocny. Chociaż większość ludzi nawet tego nie zauważa. Osobom po 60. roku życia oferuje znacznie więcej niż tylko smak. Zapewnia ochronę. Słynny ser z dziurkami i orzechowym posmakiem. Jeden z nielicznych, który wydaje się być stworzony specjalnie dla starzejącego się organizmu. Jedną z jego kluczowych zalet jest wyjątkowo niska zawartość sodu, około 54 mg na 30 g produktu. W wieku, w którym wysokie ciśnienie krwi staje się poważnym problemem, a leki tylko zwiększają obciążenie organizmu, ma to ogromne znaczenie. Dzięki serowi szwajcarskiemu można cieszyć się zwykłą przyjemnością bez nagłego wzrostu poziomu soli. Ale to nie wszystko. Ma on korzystny wpływ na zdrowie kości i serca. Ser szwajcarski jest bogaty w witaminę K2, substancję, której często brakuje osobom starszym, ale która jest niezbędna do utrzymania wapnia w kościach i zapobiegania jego odkładaniu się w tętnicach. Pomaga to zapobiegać zwapnieniu naczyń krwionośnych, cichemu, ale niebezpiecznemu wrogowi, który może prowadzić do zawałów serca i udarów mózgu.
Ser szwajcarski nie tylko syci, ale także kieruje minerały tam, gdzie mogą leczyć, a nie szkodzić. Zawiera również dużo wapnia, białka i witaminy B12, które wspierają mięśnie, układ nerwowy i jasność umysłu. Wszystko to staje się szczególnie cenne wraz z wiekiem, a dzięki długiemu, naturalnemu dojrzewaniu nie ma w nim prawie żadnej laktozy, dzięki czemu jest łatwo przyswajalny nawet dla osób, które wcześniej mogły bez problemu spożywać nabiał, ale obecnie mają z tym trudności. Tradycyjny ser szwajcarski wykorzystuje unikalną kulturę bakterii Propionibacterium freudenii, która podczas procesu fermentacji wytwarza związki przeciwzapalne. Wzmacniają one układ odpornościowy i zmniejszają stany zapalne, chroniąc przed zapaleniem stawów i chorobami neurodegeneracyjnymi. Ser ten działa skutecznie, jak wierny strażnik, niezauważalny, czuwający nad Twoim zdrowiem. W przeciwieństwie do serów przetworzonych, nie zawiera sztucznych dodatków ani chwytów marketingowych. To wyłącznie czyste, dojrzałe pożywienie, które wspiera właśnie te układy organizmu, które z wiekiem słabną. Jeśli ser szwajcarski jest mądrym obrońcą, to kolejny ser jest wesołym towarzyszem. Jasny, kruchy i nieoczekiwanie silny sprzymierzeniec w dbaniu o kości, jelita i mózg. Trzeci ser to feta. Mała prostota o solidnych podstawach. Ser feta może nie przyciąga uwagi na zastawionym stole, ale dla osób powyżej 60 roku życia ten skromny, kruchy produkt ma wyjątkową wartość. Jego pikantny smak, miękka konsystencja i starożytne korzenie mówią o czymś głębokim. O pożywieniu, które bez fanfar i szumu odżywiało całe pokolenia. Dla osób starszych, które zmagają się z wieloma zmianami związanymi z wiekiem, feta stanowi rzadkie połączenie smaku, właściwości zdrowotnych i delikatności. Tradycyjnie feta jest wytwarzana z mleka owczego lub mieszanki mleka owczego i koziego. Oznacza to mniej laktozy i łatwiej przyswajalną strukturę białek w porównaniu z serami na bazie mleka krowiego. Ma to ogromne znaczenie dla starzejącego się jelita, które z wiekiem staje się bardziej wrażliwe. Feta nie powoduje wzdęć ani dolegliwości, a dzięki swojej gładkości przechodzi przez układ pokarmowy, co z wiekiem docenia się coraz bardziej. Jednak prawdziwym atutem fety jest jej gęstość odżywcza, nawet w niewielkich ilościach. Jest bogata w wapń, białko i witaminę B12. Wzmacnia kości, wspomaga układ nerwowy i pomaga utrzymać masę mięśniową. Trzy filary zdrowia, które są szczególnie wrażliwe w starszym wieku. Te składniki odżywcze są nie tylko pomocne, ale wręcz niezbędne, zwłaszcza jeśli chcesz zachować sprawność ruchową, równowagę i jasność umysłu. Być może najbardziej zaskakującym atutem fety jest jej wpływ na zdrowie jelit. Ponieważ jest dojrzewana w solance, jest to ser fermentowany, bogaty w probiotyki, czyli pożyteczne bakterie, które przywracają i utrzymują różnorodność mikrobiomu.
Z wiekiem, zwłaszcza podczas przyjmowania leków, jelita często tracą tę równowagę. Brak równowagi mikroflory może wpływać na wszystko, od trawienia i odporności po nastrój i stany zapalne. A prosta okruszyna fety może stać się codzienną dawką regeneracji. Pomimo słonego smaku feta jest zazwyczaj spożywana w niewielkich ilościach. Wystarczy kilka okruchów, aby wzbogacić danie i zapewnić organizmowi korzyści bez nadmiernego obciążania go sodem. A jeśli jesteś szczególnie wrażliwy na sól, delikatne opłukanie wodą znacznie zmniejszy jej zawartość. Feta jest dowodem na to, że prawdziwe jedzenie nie musi być jaskrawe ani krzykliwe. Musi być świadome, zakorzenione w tradycji i przyjazne dla organizmu. Dodaj ją do ciepłej sałatki z pieczonymi warzywami lub do porannej omletu, a nada twojemu stołowi smak i leczniczą moc. Chociaż te trzy sery mogą chronić twoje zdrowie w miarę upływu lat, równie ważne jest, aby zwracać uwagę na to, których serów należy unikać, ponieważ nie każdy ser jest tak samo wartościowy. Niektóre z nich, wręcz przeciwnie, powoli odbierają nam coś więcej niż tylko smak. Wybór sera jako drogi do długowieczności i wewnętrznej godności. Starzenie się to nie tylko dodawanie lat. To sztuka mądrzejszego wybierania, zwalniania tempa z uważnością i życia głębiej niż kiedykolwiek wcześniej. Dotyczy to nie tylko tego, jak żyjemy, ale także tego, co jemy. Dla wielu ser jest symbolem komfortu. Ciepła kanapka z roztopionym serem, cienka warstwa na krakersie, obfita posypka makaronu, małe przyjemności, które stają się nawykiem. Jednak w starszym wieku komfort musi iść w parze z troską. Teraz twoje ciało potrzebuje czegoś innego. Serce domaga się mniej soli, stawy mniej stanów zapalnych, mózg większej jasności, kości większej siły, a co najważniejsze, czas domaga się poświęcenia go na zdrowie, a nie na regenerację. To, co wydawało się nieszkodliwe w wieku 30 lub 40 lat, czy to ser topiony, pleśniowy przysmak, czy kremowy smakołyk pełen ukrytych tłuszczów, może teraz nieść ze sobą konsekwencje znacznie poważniejsze niż chwilowa przyjemność. Kiedy masz 60, 70 lat lub więcej, każdy posiłek staje się czymś więcej niż tylko paliwem. Jest albo lekarstwem, albo trucizną. Różnica jest subtelna, często ukryta za efektownymi opakowaniami, smakami z przeszłości i kulturą, która nadal ceni wygodę ponad troskę. Ale masz moc, aby wybrać inaczej. Możesz szanować swoje ciało, nie pozbawiając się radości, ale oczyszczając je, wybierając proste, czyste, żywe i lecznicze produkty spożywcze. Unikanie niezdrowych serów nie wynika ze strachu, ale z szacunku, ze świadomości, że jedzenie może nas wzmacniać lub osłabiać, zwłaszcza gdy organizm staje się bardziej wrażliwy. To inwestycja w jasność umysłu, sprawność ruchową i więź z życiem. I to nie tylko dla ciebie. To dla tych, którzy cię kochają, którzy na ciebie liczą, którzy wciąż szukają u ciebie mądrości, śmiechu i wsparcia.
Nigdy nie jest za późno, aby zmienić kurs, zastąpić złe nawyki zdrowymi, przetworzony ser czystymi okruchami koziego sera, słoną, spleśniałą kromkę świeżym kawałkiem mozzarelli. To drobne działania, ale niezwykle potężne, ponieważ w tym wieku liczy się każda drobnostka. Niech twoje potrawy odzwierciedlają troskę, na którą teraz zasługujesz. Niech jedzenie będzie nie tylko źródłem smaku, ale także źródłem siły, pamięci, jasności umysłu i godności. I pamiętaj, że dopiero dotarliśmy do szczytu. Nie liczy się tylko to, z czego rezygnujesz, ale także to, co akceptujesz. Ponieważ droga do dojrzałości nie polega na rezygnacji, ale na poprawie jakości. Czy jesteś gotowy, aby odkryć sery, które naprawdę chronią serce, odżywiają umysł i wzmacniają ciało? Kontynuujmy. Te lekcje mają na celu zainspirować Cię do pełnego i autentycznego życia. Teraz chciałbym usłyszeć od Ciebie. Zastanów się i zapisz, co wyniesiesz z tego, co usłyszałeś i wdroż to w swoim życiu. Wspierajmy się nawzajem na tej drodze świadomości i troski. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw komentarz z numerem 1. Jeśli nie, napisz 0. Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. Nie zapomnij polubić, udostępnić i zasubskrybować nasz kanał, aby nie przegapić nowych treści. Dziękujemy za to, że jesteś z nami i żyjesz na własnych warunkach.